Witam, jestem Nikodem Bawiński i chciałbym Was zaprosić do obejrzenia przepisu na Pikachu. Pikachu to jest niewielka mysz, która razi prądem. Do przygotowania Pikachu będziemy potrzebowali następujących składników: fiolki krwi myszy, tubki żółtej farby, garść takich zębów szczura, takich dwóch baterii, dwóch monet i kilku wąsów kota. Teraz pokażę, jak łączyć ze sobą składniki. Najpierw bierzemy tubkę żółtej farby i rozlewamy po dnie. Potem bierzemy fiolkę krwi myszy i lejemy połowę fiolki. Następnie bierzemy <clears throat> dwie monety i usadawiamy je na środku. Potem bierzemy dwie baterie i musimy je usadowić jak najdalej. Następnie bierzemy trzy zęby i rozsypujemy. I na sam koniec bierzemy nasze kocie wąsy i sypiemy. O. Dobrze. Teraz to ze sobą zmieszamy. Teraz przystępujemy do ostatniego etapu przygotowywania Pikachu. Już mamy przygotowaną naszą mieszankę z poprzednich składników. Teraz potrzebujemy jeszcze dwóch nowych składników. Kartonowej błyskawicy, która później stanie się ogonem naszego Pikachu, oraz futerka rysia. Teraz bierzemy naszą mieszankę z składników, kładziemy na środku garnka, potem wkładamy nasz przyszły ogon do środka garnka i wszystko przykrywamy naszym futerkiem rysia. I zakrywamy garnek. Teraz wkładamy nasz garnek do pieca na 45 minut w temperaturze 465 stopni. Teraz wyjmujemy nasz garnek po 45 minutach. Mam rękawice, ponieważ jest bardzo gorący. Teraz sprawdzamy, czy udało nam się przyrządzić Pikachu.
Co to jest? Co nam się udało zrobić? Jakiś kot? Co to jest? W każdym razie dziękuję Wam za uwagę. Wyszedł nam kot bojowy Pikachu, a nie Pikachu.